Witam Państwa wszystkich, jak zawsze bardzo serdecznie. Witam także całą masę nowych widzów, którzy dopiero co zaznajomili się z treściami Króla Pustkowia, wybitnego mędrca przy tej okazji. No jest dużo filmów oczywiście takich na kanale z gatunku drwin, kpin, z tych wszystkich celebrytów, z tych wszystkich patusów. I drodzy Państwo, do czego zmierzam, bo ktoś napisał taki komentarz, który mnie zaciekawił. No, ktoś wspomina tutaj, że od głębokich przemyśleń, takich filozoficznych, refleksyjnych, metafizycznych, dotyczących sensu życia, istnienia, w zasadzie jego bezsensu, bo ja od wielu, wielu lat mówię właśnie o bezsensie tego życia w tym świecie. Ale ktoś mówi, król przechodzi od głębokich naprawdę rozmyślań filozoficznych do robienia cyrku w związku z tymi, prawda, patusami wszystkimi. To są filmy już komediowe poniekąd. No powagę należy też oczywiście amortyzować humorem, co Król Pustkowia wielokrotnie mówił. Ale drodzy Państwo, w gruncie rzeczy każdy taki przykład, który omawiam w kategoriach patologii, to jest przykład, bo lepszy, prawda, przykład niż wykład. Na podstawie tych wszystkich zachowań tych ludzi, które ja omawiam, które krytykuję, gdzie zwracam uwagę na wszelkie mankamenty, które się pojawiają. Do tego jest zawsze dopasowana pewna otoczka taka filozoficzna, żeby zwracać uwagę na to, co należy brać za postawę umniejszającą kwestię godności, a co należy do góry wynosić. To jest także zobligowane, drodzy Państwo, do tego, żeby dzisiaj y, ludzie przyjmowali za fundament własnego myślenia pewne prawdy, które zostały albo nigdy nie wyciągnięte na powierzchnię, albo zostały bezpowrotnie już utracone przez tę upadającą naszą cywilizację w pełni satanistyczną, bo to jest bożek amerykański już nam tutaj pokazywany, ale albo utracone, mówię, albo gdzieś marginalizowane tam, prawda, żyły sobie poniekąd pewne prawdy gdzieś tam w kątach, w pajęczynach. Trzeba je albo odgrzebać, wyczyścić, pokazać je na nowo w nowej oprawie, albo w ogóle y, próbować stworzyć świat, który będzie optymalny dla naszego życia. Y, Drodzy Państwo, powiedział ktoś kiedyś, zdaje się to był święty Augustyn, z tego co pamiętam, że grzech przezwycięża się odważnym aktem miłości. A święty Franciszek mówił, że pokora, która nie rodzi męstwa, jest bez wątpienia fałszywa. I to są bardzo ważne w zasadzie dwa zdania, którymi moglibyśmy się dzisiaj posłużyć w celu opisu pewnych zjawisk, z którymi mamy do czynienia w naszym nieszczęśliwym świecie. Otóż każdy ma coś na sumieniu, drodzy Państwo. To nie jest tak, że ja nie mam niczego na sumieniu, że ja w życiu nie nabroiłem. No wiadomo, że nie Dokonałem czynów na tyle haniebnych, żebym nie mógł z nimi żyć, ale każdy ma coś na sumieniu, no. Każdy coś przeskrobał, każdy coś nabroił, prawda? I możemy mieć zarzuty do siebie, że tam źle dzieci wychowywaliśmy, że nasze małżeństwa się rozpadły, bo nikt nas przecież w szkole nie uczył miłości. Wszyscy szukaliśmy w tej miłości pocieszenia, a ta miłość pogardziła nami, jakby chciała nam powiedzieć, że ona w ogóle nie chce mieć z nami nic wspólnego po prostu. Tak blisko się ludzie, prawda, związali ze sobą, tak mocno się, prawda, zespolili jak sardynki w puszce, że ostatecznie ta cała miłość wyparowała, odleciała, albo, drodzy Państwo, sama, samoistnie stwierdziła, że zanim ten gatunek, prawda, nie dojrzeje do tego, żeby obcować z fundamentem, przywilejem miłości, to z tej miłości niczego nie będzie i miłość nie chce mieć z ludźmi nic wspólnego. Dlatego ta miłość na świecie jest tak patetycznie marnotrawiona. Ale grzech, drodzy Państwo, każdy grzech przezwycięża się odważnym aktem miłości. I nawet dzisiaj, gdyby, czy to działa w ogóle? To działa oczywiście, nawet dzisiaj, gdy się pojawi jakiś patus polityk, prawda? Bo wiemy, że ten nasz wspaniały teraz wielki patriota Leszek Miller, który tutaj takie rzeczy potrafi opowiadać, on żywi się dosłownie, nawet jeśli sam o tym nie wie, podświadomie taką refleksją, bo wie, że to jego życie z tamtych czasów to nie było dobre życie, bo on wspierał przecież i te wszystkie przebojowe dyrektywy niszczenia Polski w czasach, kiedy przystępowaliśmy w ogóle do Unii Europejskiej, bo tam została już przyklepana ta kolonizacja Polski. On był sympatykiem i był przecież także Leszek Miller posłem do Europarlamentu, tam też zarabiał do swojej słynnej emerytury. Stary komunista, nigdy nie rozliczony. Czy ma krew na rękach? Zakładam, że tak. Może nie w sposób taki formalny, jednoznaczny, ale sympatyk pana Donalda Tuska przecież także wielki, a dzisiaj wielki obrońca Polski. Próbuje y, odważnym aktem miłości, prawda, zmazać stary grzech i to się ludziom podoba. I czyli to działa. Grzech można zmazać odważnym aktem miłości i ja namawiam głównie do przechodzenia na stronę tego, żeby nie bać się, że e, prawda, kiedyś my coś przeskrobali, to teraz będziemy pokorni tutaj, prawda, klęczeć do końca życia. Pokora, która nie rodzi męstwa, jest bez wątpienia fałszywa. Dlaczego o tym, drodzy Państwo, mówię? Bo chodzi o męstwo, chodzi o odwagę cywilną. Dobrze, zrobiłeś, zmaż ten grzech odważnym aktem miłości. Nie bój się występować przeciwko temu wszystkiemu, co jest patologiczne, co jest obłąkane w tym świecie, a co jest związane z walką o przetrwanie. Ludzie chcą przetrwać za wszelką cenę po prostu. To jest obłęd tego życia. Już nikt nawet nie myśli o tym, żeby w jedno jarzmo z życiem wprzęgnąć etykę Jezusa Chrystusa opartą na prawda, cierpieniu i na ofierze. Kiedyś ludzie byli zdolni umierać za prawdę, byli w stanie oddać swoje życie, nawet jeśli to były wyczyny głupkowate, nawet jeśli umierali za tak zwaną gówno prawdę, bo tak też mogło być, bo jakiś obłęd tam do głowy się wkradł, prawda, namnożony poprzez sprzedawanie paszy ideologicznej na przestrzeni dziejów, ale ludzie byli skłonni do tego, żeby życie swoje oddać w imię obrony prawdy, wolności i sprawiedliwości. A dzisiaj oddają to życie komu? A w zasadzie nie życie, tylko własną dupę, bo są rąbani w kakao na lewo i na prawo przez wszystkich łącznie, prawda? Byleby tylko załatwić swój interes, byleby się sprzedać, byleby jakieś lobby zobaczyło, że a, głosicie jakieś prawdy, zdobyliście sławę, wylansowaliście się na tle grupy społecznej, jakiś celebryciunia tam, prawda, jakaś patusiara sportowa, czy jakiś inny dziwoląg, aktor nieznaczący, jak te wszystkie żebrowskie, prawda, skrzetuskie i inne wariactwa, byleby tylko załatwić swój interes, byleby dostać reklamę z bankiem, byleby wystartować w teleturnieju, byleby zarobić, prawda, kasę, byleby mieć wszystko gdzieś, bo ważne jest to, żebym ja przetrwał w tyglu bezużyteczności. To jest dzisiaj promowane na świecie. Kto tam przetrwa, to wiemy, bo tam na górze stoją już ci najsilniejsi, którzy rozdają karty. Dzisiaj będziemy promować to, dzisiaj to, dzisiaj to i te ściereczki tutaj w tym, prawda, naszym życiu burdelowym sobie chodzą, tańczą na tej arenie tych błaznów. Nikt nie mówi nic o prawdzie. Ja to krytykuję oczywiście z wielką sportową, powiedziałbym, zaciętością, ale nikt nie mówi o prawdzie. Prawda stała się czymś bezużytecznym albo szkodliwym. To się piętnuje. Mi też zablokowano przecież kanał na trzy miesiące. Służby trzyliterowe stwierdziły, że król szerzy treści szkodliwe, więc wypadł królu. I być może za chwilę też tak będzie, drodzy Państwo. Ja już otworzyłem w międzyczasie drugi kanał, na którym teraz jesteśmy. A w międzyczasie, drodzy Państwo, stary mój kanał został do życia przywrócony. Usunięto z tego kanału kilkaset filmów. Filmów wstrząsających i tak, oczywiście w dużej mierze także filozoficznych filmów. Ale kto chce słuchać, drodzy Państwo, jeszcze takich naprawdę y, wynurzeń człowieka, y, który dzisiaj nakłada, mówię o sobie, nakłada na innych ludzi jeszcze większe brzemię, jeszcze większy ciężar, niż oni są w stanie unieść. Te wszystkie filmy, w których ja mówię, czy opowiadam o bezsensie istnienia, albo o bezsensie w ogóle walki o przetrwanie, bo przecież to jest jedyny kanał na świecie, jedyny człowiek na świecie, Król Pustkowia, który mówi, że życie w ogóle nie zostało dla nas przewidziane. Życie nie zostało dla nas przewidziane. W życiu w ogóle nie chodzi o życie. Tutaj jest kult śmierci wciągnięty, prawda? Tłumaczę, że śmierć nie jest dziełem szatana, że to nie szatan, prawda, który skusił tam w raju pierwszych ludzi, sprowadził na ludzi śmierć. Nie, w tym cyklu wszechświata to wygląda całkowicie inaczej. Ja, drodzy Państwo, napisałem dwadzieścia książek, z czego parę książek poetyckich, ale także filozoficznych, głębokich. Jak ktoś chce, oczywiście zachęcam do zakupu, do zapoznania się z moją krytyką tego systemu, gdzie już przecież dziesięć lat temu Bo teraz wchodzę w pięćdziesiąty rok życia, ale gdy byłem jeszcze gówniarzem naprawdę, ja całą masę lat zamiast się bawić, prawda, zamiast po świecie jeździć, zamiast zarabiać hajs, to ja pisałem książki. Wiele spraw mam przemyślanych i to fundamentalnie i z mojego stanowiska nie zmienię w ogóle do końca życia, bo jest niepodważalne, ale ja w moich książkach tak, taką krytykę wyrażałem i tak mówiłem, że ostatecznie i tak zostaniemy wprowadzeni już dziesięć lat temu do nowożytnego obozu bez drutów kolczastych na poziomie lęku, że pojawi się Adolf w cyklu historycznym, bo zawsze jakiś Adolf się pojawia, jak nie Aleksander Wielki, to Cesarstwo Rzymskie, to potem, prawda, Kościół katolicki z cesarstwa czerpał, potem rozpad cesarstwa, prawda, pod zwierzchnictwem Kościoła katolickiego powstała cała masa tych państewek, prawda, imperialnych, kolonialnych. Triumfują Stany Zjednoczone, stając się supermocarstwem, potem do tego dochodzą Chiny, potem Związek Radziecki, wcześniej była Rosja zniszczona przez Stany Zjednoczone, carska Rosja, żeby nie była tak potężna, no to oczywiście banksterzy z Wall Street finansowali rewolucję Lenina, który obalił cara, a prawda, dżitki ze Stanów sobie czerpały zyski z wysokich kredytów udzielanych, prawda, tym komunistom. To się wszystko dzieje na świecie, zawsze jakiś Adolf się pojawi, zawsze jakiś Adolf jest, który próbuje ludzi sobie podporządkować i zniewolić ich, odbierając im wszystko, a oni się cieszą w tym tyglu bezużyteczności, że przetrwali, że żyją. To jest takie wspaniałe, to jest takie piękne, prawda, bo żyjemy, zobacz, mamy dzieci, cieszmy się. Z czego chcesz się cieszyć, człowieku? Z czego? Że co, że ci się udało przetrwać ten jeden dzień na tym padole łez, że masz głupkowatą posadę, że dzięki tobie dorabiają się inni stojący tam wyżej, albo w ogóle nie masz świadomości, że jesteś sterowany po prostu jak na guzik. To są wszystko socjotechniki, które dzisiaj pracują tak, że człowiek, który nie ma zdolności do samodzielnego, krytycznego myślenia, pozwoli się prowadzić tym ludziom jak, prawda, pies na smyczy, bo mu powiedzą, nie zrobisz tego, to ci zrobimy to, więc on grzecznie robi to, jutro będzie robił tamto, a za chwilę oczywiście i trzeba płacić podatki i politycy się dorabiają, prawda, na nas. Życie jest tak drogie, a za chwilę będzie jeszcze droższe, że wrócimy do czasów ostatecznie, że będziemy wszyscy krzyczeć: wróć P R L-u, prawda, wielki, wspaniały, bo tam się żyło znacznie lepiej. Ale wszyscy politycy w tym kraju służą, drodzy Państwo, nie tylko w tym, ale w większości krajów na świecie, w Unii Europejskiej z całą pewnością, służą temu, co y, ludziom szkodzi bardziej, aniżeli miałoby im pomóc. Więc my sobie tutaj możemy gdybać oczywiście i mówić, ale to życie jest fajne, życie jest piękne, wcale to nie jest prawda, życie ani nie jest fajne, ani nie jest piękne, życie mogłoby być fajne, gdyby ten świat się zmienił, ale ten świat się nie zmieni. Pochód zdobywczego wyobrażenia trwa w dalszym ciągu. Ludzie nie myślą o niczym innym, jak tylko w tym zwierzęcym, naprawdę, yy, prawda, złowieszczym libido dominandi pokonać, zdobyć. No to pokonujcie, ja z nikim nie rywalizuję, z nikim się nie ścigam. Ja jedynie zwracam uwagę na ludzkie zaciemnienie, na ludzkie patologie. Wyciągam na powierzchnię wszystko, co jest ułomne, co jest zaciemnione, co powinno zostać zdruzgotane w jednej chwili, gdyby ten świat pracował w swoim optymalnym rozwoju. Ja, drodzy Państwo, mówię i wielokrotnie mówiłem, że droga ludzkiej cywilizacji jest drogą do całkowitego zamilknięcia, do unicestwienia, prawda?
Tak, żyjemy w świecie, który formalnie nie istnieje. Zostaliśmy rzuceni w czas po prostu. Ta droga naszej cywilizacji, prawda? To jest droga do całkowitego zamilknięcia. Przyjdzie kres kiedyś tej cywilizacji, jeśli bowiem nasz gatunek wyłonił się na powierzchnię z okrutnego prawa przyrody, z drugiej strony biorąc pod uwagę równowagę sił w przyrodzie, gatunek, który już swą drogę przeszedł, scenę wydarzeń opuścił. Nikt i nic nie przetrwa. Wszystko będzie zapomniane i każde imię będzie wymazane. No i po co to wszystko? No i nic nie przetrwa, no to my sobie trwajmy. My przetrwamy tam na pewno do czasu, aż nas wprowadzą pod kontrolą technologii do nowożytnego obozu. E, prawda, bez drutów kolczastych. Tak to będzie wyglądać. No żyj, będziesz żył, będzie pasza, będą igrzyska, będziemy się śmiać, będziemy się cieszyć. A głupoty namnożonej przez lewackich filozofów neomarksistowskich jest tyle, że to się aż w głowie nie mieści. Ale oni temu służą. To jest ta ich obecna dzisiejsza filozofia. Ale Arystoteles powiedział przecież, że prawda może być tylko obiektywna. Obiektywna prawda może być, no to mamy obiektywną prawdę. Zbiera się rzesza cymbałów, prawda, pod sztandarem jakiejś ideologii, jednej, drugiej, trzeciej, czwartej, mają swoje krzyże symboliczne, swoje barwy czerwono-czarne, tęczowe, srakie, owakie, no i podbijają świat, i dżitki też podbiły świat i wszyscy się zastanawiają, dlaczego oni mogą to robić, a dlaczego inni nie mogą, dlaczego w Polsce nie będzie dobrze, dlaczego tu nie będzie dobrze. No siła to jest siła, zwierzęca siła. W przyrodzie wiemy, jak to wygląda w stadzie. Podchodzi najsilniejszy, prawda, zabiera się do jedzenia, przepędzi wszystkich, a dla ciebie są resztki. Taka jest fundamentalna zasada działalności przyrodniczej w obiektywnej prawdzie. Tej cywilizacji, która jest odwieczna, bo historia niczego nas nie uczy, ludzie. To, że Polska została znowu zdobyta bez jednego wystrzału, a w roku trzydziestym dziewiątym została podbita militarnie, no i co z tego? Ludzie myślą, że to się nic nie dzieje takiego. Kiedyś pracowałeś w fabryce niemieckiej dla Niemca, a dzisiaj pracujesz w markecie niemieckim dla Niemca i się też cieszysz, bo nikt ci nie strzela, nikt cię batem nie chłoszcze, tylko cię trują z lewej, z drugiej strony, prawda? Więc o co chodzi, drodzy Państwo? Kiedy ja opowiadam o tym bezsensie życia, no i co? No i co teraz zrobicie z tym? No, co zrobicie? Skończycie swoje życie, nagle przestaniecie chodzić do pracy, przestaniecie płacić podatki, przestaniecie udawać w tym cyrku swoim tych sympatii wszystkich, prawda? Przecież to wszystko jest gówno warte. Jeśli nie ma zdolności do rodzenia prawdy, jeśli prawda nie wnika w ludzi poprzez śmierć, która jest wypierana w tej cywilizacji, prawda? Bo śmierć musi służyć postępowi, a postęp jest krytyką wszystkiego, co się właśnie do życia wyrywa, co chce władzy, co chce przetrwać, co chce zrobić interes, cwaniakować, manipulować, ta cała ekonomia, nauka dla durniów, gdzie człowiek jest zerem, prawda? No i co teraz zrobicie z takimi przemyśleniami filozoficznymi? No co, weźmiesz i podważysz, teraz powiesz, król, ty jesteś głupi, jesteś chory? Nie, ja jestem właśnie geniuszem. Ja wiem, na czym się to życie opierać powinno. To jest po pierwsze. Ale to, że tego, o czym ja mówię, nie da się zaimplementować teraz w doświadczenie życia, no to już nie jest moja sprawa. Ja mówię, że ten świat jest obłędem. My chorujemy z racji tego, że żyjemy w tym szkodliwym środowisku, które nie zostało dla nas przewidziane.
Przyroda funkcjonuje bardzo dobrze i optymalnie. I w przyrodzie nie ma nowotworów, wylewów krwi, zawałów, prawda, tego typu jak u nas, albo chorób psychogennych. Te zwierzęta najczęściej chorują tylko wówczas, jeśli, drodzy Państwo, zostają, prawda, zaanektowane ze środowiska naturalnego. Myśmy nawet wszystkie cnoty zwierząt ukradli, prawda? Wszystkie, cała technologia, którą mamy, to jest, to jest technologia pochodząca ze środowiska naturalnego. Została zaanektowana, żebyśmy mogli cywilizację zbudować. No i co? I wykorzystujemy te wszystkie siły do tego, żeby bomby zrzucać, żeby drony, prawda, leciały tutaj dekturowe, plastikowe i tak dalej. Jest jeden wielki chaos, bo ludziom, prawda, zwierzchnikom, nadzorcom i wojewodom bardzo jest na rękę to, żeby chaos panował, żeby ludzie się bali, bo jak się będą bali, no to niczego nie zrobią, prawda? Musimy i szczuć jednych na drugich, żeby wytworzyć sytuację, że my o coś tam walczymy, prawda? Tu się po kosteczkach kopiemy, a za naszymi plecami dzieją się rzeczy bardzo podobne czy adekwatne do tych, które już miały miejsce w historii, tylko inaczej wyglądały. Bo historia się powtarza, tylko zmieniają się środki kontroli i manipulacji. No i teraz co? Co teraz zrobimy? Yy, powiedz, podejdź do człowieka i powiedz mu, walka o przetrwanie nie ma żadnego znaczenia. No to dobrze, no nie ma znaczenia. Dopóki można żyć, to się żyje. No a potem, jak już nie będzie takiej możliwości, to co? Przestaniesz żyć? Czy co sobie zrobisz? No właśnie, oto jest yy, to pytanie. I teraz, jeśli król mówi, że zło moralne musi służyć kulturowemu postępowi, mówiłem wielokrotnie, bo przeistoczy się w zło destruktywne. Czyli mamy odpowiedź na fundamentalne pytanie unde malum, tak czy nie? Oczywiście, że tak. Na poziomie moralnego zła, które jest nam potrzebne do rozwoju, żeby wpuszczać śmierć w nasze życie, czyli to zjawisko, o którym ja mówię, czyli otwarcie siebie na zapłodnienie intelektualne i moralne, powinno w naszym świecie funkcjonować. Wtedy zło nie wróci. Ale na ostatnim szczeblu ewolucji musiałaby się rodzić prawda. Prawda, która jest w trakcie powstawania przecież, bo to mówiłem wielokrotnie. Prawda ma powstawać. Przez całe życie człowiek może się dowiedzieć czegoś, prawda, czego wczoraj nie widział, czego miesiąc temu, czego rok temu nie widział. I ten proces powinien tak postępować, żeby następne pokolenia, które przychodzą po nas, widziały, że nie przenoszą patologii dotyczącej walki o przetrwanie tej ułomności całej, z, z, z której wynika wszelkie zło tego świata, bo kolejne pokolenia to są głupsze od tych, którzy już, prawda, z tego świata odeszli. No tak to wygląda. Żeby następne pokolenia widziały, że postęp jest realizowany, że nikt nie robił z siebie durnia, nikt nie dokonywał wygłupów już na poziomie zdobywania gór, potem spadał i jeszcze mu ludzie pomniki tam stawiają. O to w tym wszystkim chodzi. Czyli problem unde malum byłby poniekąd także rozwiązany, bo na ostatnim szczeblu ewolucji nie chodzi o życie, ale chodzi o doświadczenie śmierci, śmierci poprzez prawdę wnikającą w nas. I teraz, drodzy Państwo, tutaj otwiera się przed nami ten moment oświecenia. Zostaliśmy rzuceni w czas, prawda, ażeby nikt nie położył swoich łap na świętym terenie wolności i prawdy. Czyli życie jest śmiertelne, ale ca- sama y, aura i cykl rodzenia prawdy we wszechświecie jest nieśmiertelny.
Czyli w życiu nie chodzi o życie. I kiedyś dojdzie do kresu tej cywilizacji, cykl życia powtórzy się na nowo, prawda? A my się tu kręcimy w tym więzieniu wszechświata jak gówno w przeręblu. I jeszcze mamy tutaj czelność mówić o jakichś wartościach, o jakichś prawdach, o jakichś przywilejach, o jakichś głupotach. Wymyślaniu wszystkiego, tylko nie zastanawianiu się nad bezsensem własnego istnienia. Bo to, czy ty coś zrobisz, czy dzisiaj z tego świata zejdziesz, te gówno twierdzenia bardzo często, że życie ma sens, prawda? Życie jest bezcenne. Skoro jest bezcenne, to czemu się ludzie sprzedają? No zastanówmy się. No i teraz dalej, drodzy Państwo, idźmy dalej. No teoria Boga Króla Pustkowia, o której bardzo często opowiadam przy okazji świąt, czy to Bożego Narodzenia, czy świąt wielkanocnych. Ja nie jestem utożsamiony tak z etyką Jezusa Chrystusa, jak większość chrześcijan. Ja polemizuję, dialoguję z etyką Jezusa Chrystusa i to prawdy, które są zostawione przez chrześcijaństwo. Ja oczywiście z, z wieloma tymi prawdami jestem związany emocjonalnie, intelektualnie. Nawet rozumiem fundament chrześcijaństwa, którego na świecie nigdy nie było, bo ludzie się modlą do Boga o to przetrwanie, o którym tutaj mówiłem. Boże, daj, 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 sraj, laj, ba, ba, ba. Dzieci moje, ba, ba, czemuś odebrał mi to życie, Boże. I tu wielka jest afera tutaj z tego, prawda? A Bóg milczy. Bóg milczy, bo Bóg ma to gdzieś zupełnie i Bóg się nigdy nie odezwie, bo już tłumaczę Państwu, na czym polega natura wszechświata, gdyby ktoś tego jeszcze w dalszym ciągu nie zrozumiał. Ale ja mówię, Bóg jest, mamy słowo Bóg w definicji, w pojęciu, w języku, jest i nie ma go jednocześnie. No bo nie ma go, no gdzie jest? Wychodzi tylko poprzez kapłanów, prawda, którzy stoją przy ołtarzu. Ale generalnie rzecz biorąc, Bóg jest i nie ma. A dlaczego tak jest, drodzy Państwo? Dlatego, że prawda jest w trakcie powstawania. Jest i nie ma. Czyli dzisiaj formalnie uchwycimy moment jakiejś prawdy, yy, doświadczymy własnej patologii, yy, uchwycimy tę patologię, jesteśmy w stanie zrezygnować na mocy akceptacji yy, wolnej woli, bo wolna wola to nie jest zdolność do robienia, co mi się podoba. Wolna wola. Nie, drodzy Państwo. Wolna wola to jest zwrócenie się przeciwko życiu właśnie, czyli wpuszczenie śmierci w moje, prawda, istnienie. Otwieram się na prawdę, otwieram się na to wszystko, co jest patologiczne. To jest wolna wola dopiero, ludzie drodzy. Jesteś wolny od czegoś, a nie do czegoś. Możesz być wolny od siebie. Co najwyżej. W tym wszechświecie, który gardzi twoim istnieniem, jak powiedział niegdyś Rilke w jednym z wierszy, w elegii pierwszej chociażby. Ale Bóg jest i nie ma i tak samo powinno być z prawdą. Prawda jest, wartości są uchwycone, ale za chwilę przechodzą w kolejną jakość, powiedzielibyśmy, czyli to, co wcześniej było, już nie jest, przechodzi, wzrasta. Tak się rozwijamy, tak tworzymy Zdrowe środowisko z wykorzystaniem moralnego zła. I tak, drodzy Państwo, można jeszcze opowiadać w nieskończoność, gdzie stosunek psychiki do materializmu ma niewielkie znaczenie afektywne. Jak mówiłem niegdyś jeszcze, że każdy Polak, gdybym ja był prezydentem, dostałby dochód podstawowy, mieszkanie od państwa, ale domagałbym się twórczej aktywności na rzecz postępu kulturowego, projektów twórczych, a niewolników wszystkich, którzy dzisiaj rządzą światem, to bym odesłał do fabryk, tych wszystkich bogaczy, tak, tych celebrytów z tymi zapędami do kopania rowów melioracyjnych, do zamiatania ulic, prawda, i tak za niedługo większość ludzi zostanie, prawda, zastąpiona przez robotyzację, o czym także pisałem w moich książkach. Ale nie było to tak interesujące. Ta oferta, o której ja mówię, o tym bezsensie życia, że życie w ogóle nie zostało przewidziane, to po co my to robimy, po co się rozmnażamy? To się rozmnażajcie. Ja mam to wszystko gdzieś. I teraz tak głębokie refleksje, prawda? Pamiętam, jak kiedyś Krzysztof Zanussi moje książki czytał, jak mówił, niech pan jeszcze przyśle mi całą resztę tych książek, które pan napisał, prawda, wielkie. Ja myślałem, że może dojdzie do jakiegoś nawet przełomu, że ludzie zaczną się interesować absurdem istnienia w ogóle, ale lepszy jest ktoś, kto przyjdzie, wartości, będzie dobrze, będzie lepiej, prawda? Starajmy się, uratujemy się. Nikt się nie uratuje ostatecznie. Nikt. Powinniśmy żyć ze świadomością tego, że doświadczenie prawdy w życiu jest wartością największą, a nie troszczyć się o to wszystko, co mamy dookoła, nie, nie troszczyć się o własne interesy, czy bezużyteczne, głupie życie, żeby mi ktoś guziczek nacisnął, prawda? Albo chodzenie do tych szkół wszystkich, wielce oświecony doktor filozofii. No, z czego masz doktorat? Z niczego, powiedział. O, widzicie, z niczego ma doktorat. Napisał doktorat z niczego, no. No, Fryderyk Nietzsche, no tak, no. Oczywiście, że tak. Można chodzić i można powtarzać w nieskończoność, albo być Janem Hartmanem, albo, y, prawda, wielką świętą Madzią neomarksistowską. To są wybitni, widzicie, filozofowie. Ja mówię, żadne problemy nie są rozwiązane i nigdy nie będą, bo ludzie poszukiwali wartości za wszelką cenę, a wszechświat odbiera im wszystko. Nie ma żadnych wartości. Jest rodzenie prawdy w bólu i w cierpieniu. No i komu jest potrzebna teraz taka refleksja? Bardzo przyjemna. Zostawiam Państwa oczywiście z wieloma pytaniami. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!
Szalalala, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.